Konrad Błaszak, Motorola Moto G pięćdziesiąt jeden pięć G i to pięć G jest bardzo kluczowe i bardzo ważne w nazwie. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Przyszedł do mnie ten telefon, zobaczyłem jego bebechy, chwilę poużywałem i tak stwierdziłem, hmm, trochę nie wiem po co jest. Musiałem chwilę się zastanowić, bo jest na przykład o stówkę droższa według strony Motorola G sześćdziesiąt, która ma praktycznie wszystko lepsze. No to po co? To po co on jest? Po co? Po co Motorola? Motorola ostatnio lubi wrzucić dużo telefonów do swojej oferty, więc e, to jakby jest zrozumiałe, że tych telefonów trochę jest, ale ten model wydaje się nie mieć sensu i dopiero chwilę musiałem z nim poprzebywać, żeby zrozumieć e, sens. A super zdanie. Mianowicie, model ten to jest typowa motka, wygląda jak typowa motka, jest duży, sześć osiem cala, patelniowaty, rzekłbym, ale nie, nie jest tak źle, jak się może wydawać na sześć osiem cala, ale no, to jest duży telefon. Wygląda jak typowa motka, ładnie, fajnie przechodzi ten niebieski, ale to jest po prostu Motorola jak Motorola. I co w niej jest takiego wyjątkowego, że można na nią, że warto czasem na nią rzucić okiem? Dwie rzeczy. sześć osiem cala, duży ekran. Niektórzy bardzo to lubią, więc to jest duży atut dla niektórych. I P S-owy, ale drugim dużym atutem tego modelu może być odświeżanie. sto dwadzieścia herców. Motorola wielu daje teraz dziewięćdziesiąt. Tutaj jest sto dwadzieścia, więc jest jakby jeszcze poziom wyżej. dziewięćdziesiąt i tak wystarcza do fajnego korzystania. No ale jak się można mieć sto dwadzieścia, to czemu nie można? No panie, no. To zawsze więcej to lepiej, nie? Rdzeniów jak więcej, to też lepiej. Zawsze, zawsze. No, więc y, to jest taki plus jako dla niektórych, ale to nie jest ten kluczowy element. Kluczowym elementem jest to, że na przykład ta G sześćdziesiąt wyższa może ma lepsze bebechy, ale nie ma pięć G. Ten model, mimo że ma na przykład Snapdragona z serii czterysta, dokładnie czterysta osiemdziesiąt plus pięć G, bo oczywiście pięć G musi być w opisie, e, procesora, to właśnie to jest, e, to jest z pięć G, jak wskazuje nazwa procesora. I to jest duże, duża. Hmm. I to jest jego atut. Czy to jest duża zaleta? Ciężko powiedzieć. Moim zdaniem na tą chwilę no nie do końca. No nie do końca. Jakby to jest sprzęt fajny, jeżeli ktoś kupuje relatywnie tani telefon, on kosztuje tysiąc, około tysiąca złotych. Relatywnie tani telefon, który ma mieć pięć G, który już albo ktoś korzysta z pięć G, bo jest w zasięgu, albo y, zamierza w najbliższej przyszłości korzystać z pięć G, bo wie, że będzie zasięg, e, albo będzie potrzebował. I to jest fajny telefon dla takich osób, bo to pięć G za niewielkie pieniądze z dużą baterią pięć tysięcy i całkiem płynnym działaniem wygląda jak fajny deal. Jeżeli jednak tego pięć G nie macie i chcecie kupić telefon, żeby tylko raz użyć pięć G, bo pojedziecie specjalnie sto kilometrów pod maszt, żeby się pochwalić wynikiem, a normalnie to wiecie, cztery G i to bidne, no to chyba się nie opłaca. To wolę wydać stówę więcej na G sześćdziesiąt, która mnie zadowoli bardziej pod niemal każdym względem. To jest telefon bardzo specjalny, to jest telefon duży, dla ludzi lubiących duże ekrany, to jest telefon głównie dla ludzi lubiących duże ekrany i pięć G. To jest ten element, który musicie chcieć, żeby kupić ten telefon. To nie jest zły telefon, bo to jest bardzo fajny, on działa bardzo płynnie, wygląda no jak Motorolka, ale to jest całkiem ok moim zdaniem. Motorola nie są już brzydkie, jak były kiedyś jakieś, teraz już są całkiem fajne. W sumie kiedyś też nie były jakieś super brzydkie. Takie sobie były. Ale ten już wygląda całkiem ok. Działa bardzo fajnie, aparat daje radę, na blogu będziecie mieli zdjęcia. Tylko tu jest tą zaletą pięć G. I to jest pytanie, potrzebujesz pięć G? Weź go pod uwagę. Jeżeli nie potrzebujesz pięć G, nawet na niego nie patrz. Proste. Pozdro.